Cześć!
Tu paraZgara.
W dzisiejszym odcinku chcemy Wam przedstawić przepis na rogaliki z nadzieniem. Do przygotowania rogalików będziecie potrzebowali mąkę, cukier, cukier waniliowy, aromat waniliowy, powidła, nutellę albo owoce, drożdże, śmietanę osiemnastkę, margarynę. W pierwszej kolejności dodajemy drożdże do śmietany. Dokładnie mieszamy i wstawiamy na 10 minut do lodówki. Dzięki temu drożdże będą mogły powoli zacząć pracować. Do miski wsypujemy mąkę, cukier waniliowy oraz cukier. Mieszamy całość i dodajemy margarynę. Wstępnie mieszamy ciasto. Następnie dodajemy śmietanę z drożdżami. Mieszamy i dodajemy aromat waniliowy. Całość mieszamy i zaczynamy wyrabiać. Kolejnym etapem będzie wyrabianie ciasta. Wyrabiamy ciasto ręcznie do momentu, aż cała margaryna się rozpuści pod wpływem naszych dłoni oraz do momentu, aż wszystkie składniki się połączą. Ciasto będzie gładkie jak modelina. W razie potrzeby możemy podsypywać stolnicę mąką, aby ciasto nam się nie przyklejało. Po wyrobieniu ciasta wkładamy je na pół godziny do lodówki. W lodówce powinno zwiększyć swoją objętość o około 2 razy. Po tym czasie zagniatamy ciasto jeszcze raz i dzielimy na 4 części. Z każdą z tych części rozwałkowujemy na koło i dzielimy na 8 części. Na grubszym końcu nakładamy powidła i zawijamy, zaczynając właśnie od tej części. Rogaliki układamy na papierze do pieczenia. Aby nasze rogaliki miały złocisty kolor, możemy je posmarować wodą z cukrem. Do tego będziemy potrzebować łyżeczki cukru oraz odrobinę wody. Przy przygotowaniu jednej części pozostałe części ciasta nadal są w lodówce.
Rogaliki pieczemy w rozgrzanym do 180 stopni piekarniku przez około 15 minut. Pierwsza tura może się piec dłużej. Kolejne rogaliki mogą się piec już krócej, ponieważ piec będzie nagrzany. Jeśli filmik Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Będzie nam również miło, jeśli zasubskrybujecie nasz kanał. Dziękujemy za uwagę i życzymy smacznego.